Witajcie ziomeczki, ja jestem rain trzy L, a to pierwszy Let's Play. Na początek chciałbym wam pokazać moje E Q. W moim E Q nic nie jest nadzwyczajnego. Oprócz tygrysiej, tu mała duma, mówię wam. Za pierwszym razem od razu pierwszą tygrysią ulepszył. Nie, yy, nie kupywałem, dostałem od kolegi, plus dwa oczywiście, dropnął. I chciałbym jeszcze poświęcić jeden odcinek dla naszego wspaniałego N P C-ta w Metin dwa. Zgadnijcie, kto to będzie. Kowal. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić jeden odcinek poświęcony Kowalowi, który będzie jarał, ale na pewno nie będzie ulepszał mi temu. Na pewno zjaram sobie srebrną bransoletę, na plus pięć będę jarał. Chyba dostałem z misji, nie jestem pewien. Nie pamiętam. Sobie chyba to zjaram. Jeszcze będę musiał pokupywać ulepszacze. Dobra. W moim E Q nic nie mam nadzwyczajnego. Dzisiaj chciałbym kupić hełm na dwa jeden level. Mam taką broń plus sześć. Cztery razy próbowałem szeroki na plus siedem, ani razu nie weszło. Niestety tego nie nagrałem, no. Tradycyjny hełm plus cztery, bojowa tarcza plus pięć. Może dajmy na razie, póki idziemy. Ta. Bransoleta plus dwa na razie nie jest potrzebna, chociaż troszeczkę wytrzymałości by nam się przydała. Ale mam silne ciało, które weszło za dziewiętnastym razem. Życie. Tutaj mam ko-, miedziane kolczyki, siła plus sześć. Kolczyki są plus pięć. I buty. Ja tylko dlatego ulepszałem, żeby szybciej chodzić. <laughs> Dobra, może zobaczymy buty wiatru, szybciej dojdziemy. Dzisiaj bym chciał zrobić misję poszukiwania materiału. Handlarz bronią potrzebuje pomocy. Zdobądź od niego rudę żelaza, od Uriela i płótno od Ariongu. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem. Pewnie nie. No dobra, mniejsza z tym. Idziemy na tygrysy. Metin, ale on jest na dziesiątym, nic nam z niego nie dropnie niestety. Murang. Miałem misję na murangi. No, miałem ją i ani jednego nie mogłem zabić. Musiałem skórę, mur-, pięć skór muranga. I chyba ich zabiłem dwadzieścia pięć i dopiero zrobiłem misję. Szkoda, że nie na dwa zero tamten mecz. Bym go chętnie ubił. Idziemy teraz na tygrysy.
Musimy po jakiś tam worek dla Uriela przynieść. Z tygrysów, który siedzi głęboko już. Może nie będę kończył. A, i pewnie skórzane kozaki jeszcze będziemy jarali. Najgorsze co będzie, to że nam spali, <laughs> tak. Czy no. Ja nigdy nie zakładam tarczy, bo ona mnie spowalnia i buty wiatr zawsze zdejmuję. Nie wiem, czy lepiej jest z tarczą i silnym, czy bez zbroi silnym z tarczą. No nie wiem. Nie, bez strzałka się pokazała. Ja muszę zbierać pieniądze, jestem początkowym graczem. Dzisiaj sprzedałem jeszcze dwie aury, które dropnąłem w poprzednim odcinku. Na Metinach. Próbowałem dropnąć ebonitową skrzynkę. Koledzy wiedzieli, że jej nie dropnę. Co to za miecz? Ja zawsze zbieram, patrzę, może są jakieś dobre bony. Na przykład taka osoba bojowa ma szansę na przewyższające uderzenie pięć procent, więc się opłacało ją podnieść, a nie kupywać u handlarza zbroi, broni, przepraszam. No. To może widzimy się za chwilę, gdy dropnę i będziemy w mieście. Do zobaczenia. Witajcie po krótkiej przerwie. Misji jeszcze nie zrobiłem, ale... Niedźwiedzia skóra! No to chyba będziemy jeszcze palili szeroki miecz, coś mi się zdaje. I skóra tygrysa, nie zauważyłem. I wracając do tematu, to coś ciekawego znalazłem, tylko nie wiem, czy ma, ma sens to bić. Jak widzicie, Metin bitwy, bitwy, dobrze mówię, bitwy, na piętnasty poziom. Jeśli by mi jakaś księga dropa, to i tak dobrze, ale widzę, że ktoś już idzie. Jak ja mam laga, to ktoś już idzie, wiem. Albo Metin spadł, no. Zobaczymy, może coś cennego dropnie, a może nie. To widzimy się po przerwie i zobaczymy, co dropło z Metina. Jak widzicie, tego Metina sam nie bije. No proszę, i misję zrobiliśmy. <laughs> Dobrze, że go biłem. Nawet nie pomyślałem, że na tym levelu Metiny ma, są tygrysy, zapomniałem. Jak widzicie, wracając do tematu, sam Metina tego nie bije. Już myślałem, żeby odejść od tego Metina, bo wiedziałem, że nic nie dropnę. Dobra, bierzemy wszystko, najwyżej wywalimy. Hmm. Już myślałem, żeby odejść od tego Metina, ale dobrze, że nie odszedłem. Mamy tu kremowe ubranie na dziewiąty.
Kremowe ubranie na dziewiątym, sorki. I odporność na ogień cztery. Pewnie mało warta, ale zawsze pięć ka pewnie będzie. Nie no, dziesięć. Nie znam się na cenach, jestem tu nowy. Może wy mi napiszecie w komentarzach. Nie wiem, czy on ma bota, czy... Ma bota. Ostatnio patch jakiś wprowadzili, że już nie można mieć botów, bo ostatnim razem tyle botów było na serwie. I jak się wchodziło do M jeden, to sklepy były zawalone w magazynie normalnie całymi piłkami po dwieście sztuk. No i mówię wam, już mi się odechciało grać i już próbowałem nawet ściągać tego bota, ale coś mi nie działało. <laughs> Idziemy teraz do Uriela. Czemu ja zdjąłem buty wiatru? Już tu patrzę tylko na tą niedźwiedzią skórę i już myślę plus osiem szeroki, plus siedem, przepraszam. Nie wiem, czy jest sens resetować te skille, znaczy te silne u starszej pani. No, nie wiem. Miał chyba dwa skille, dwa, dwie umiejętności więcej. Dobra. Jest. Dawaj mi tu już te żelazo, ty cyganie jeden. Co teraz musimy zrobić? Nie czytam. Aha, dobra. Może na pewno nie chcecie oglądać, jak idę do M dwa. To może zrobię taką magię i taki teleport. Coś takiego w Metinie jest, patrzcie. Jak widzicie, jesteśmy już w M dwa, a przy mieście, no tak, no w mieście jesteśmy, nie? No i wpadł Metin dwa, no i co, zostawię go tak, no co wy? Może aura miecza poleci? Ja tylko chcę, żeby aura miecza to poleciała, no. Każdy by chciał. Albo silne, może być. Starczy. Dobra. To widzimy się za chwilę po ubiciu Metina i pokażę wam, co dropnąłem. No i jak widzicie, znowu nie jestem sam, znowu biję Metina, znowu Sura w W P. I pewnie drób do, drop do dupy, <laughs> Boże, co ja powiedziałem. Mam nadzieję, że coś mi drobnie. Znaczy Sura. Chociaż się nie dziwię, bo Metin miał dopiero zaczynałem go bić, a on po dwóch minutach przybiegł. Więc mu też może coś dropnąć, ja bym też zrobił na jego miejscu, ale jakbym miał jedną i drugą H P, to ja już zostawiam Metina. Jak widzicie, zaraz level dwa trzy.
Użyję sobie potki. O ja, co ja robię, fuck. Buty zdejmę. Te buty tak dokładnie to dostałem od kolegi. Wiem, że nimi handlować nie można, ale... Bo się zarejestrowałem na kolegi stronie i dostałem od niego różne rzeczy. Na każdym poziomie zostanę jakąś rzecz. Jego nick tak w ogóle to Binder. Znowu Sura W P. Jak mnie kochają. Prześladują mnie surzy W P. Juhu. Wszyscy happy. Pewnie nikomu się ku nie, wy-, nie wydropi. Mogę się założyć. Mam nadzieję, że level wbije. Chyba raczej nie wbije go. No miałem nadzieję. A może jednak. Kamień. No ja nie wierzę. Ja go podniosę, bo zawsze mogę... Nie, krytyk jeden to za mało. Ja go podniosę zawsze do jakiejś broni wstawię. Do mojej bojo-, y, do kosy bojowej. Wstawię sobie. Dzisiaj nową misję mam. Ja teraz nie wiem, do kogo mam się wrócić. Dobra. Pójdziemy do niego. Zobaczymy, jaką mam misję teraz. Przy okazji jeszcze wymienię piłki na jedno gold. E, co? Nie, nie, nie widzieliście tego, Boże! Widzieliście, co ja mam w magazynie? Widzieliście? Nie no, ale widzieliście, widzieliście to, no patrzcie. Nie oddałem dla Uriela. Ja. W M dwa nie ma Uriela, nie no, zarąbiście. Taki ze mnie łeb. Ja pizdu. Ja nie wierzę w siebie, Boże. Chcę wymienić. What? What the fuck? Wybieram te różne rzeczy, to zawsze wymienię. Zawsze się przyda taka mikstura, szkoda, że jedna. Gdzie to takie badziewa?
Czekajcie. Zrobimy tylko kozaczki. Kozaki. Napaliłeś się, wiesz. Tylko jedną złotą piłkę dziennie, wróć do mnie jutro. Mhm, dobra. To może zrobię znowu murzyńską moc. Znowu pójdę do Uriela i znowu wrócę do M dwa. Patrzajcie. A może... Nie? Dobra, patrzajcie. Witajcie ziomeczki, znowu. Tym razem idę do Uriela. Muszę to oddać mu na stówę, bo drugi raz już nie będę znowu chodził do... Czemu ja tego nie zauważyłem? Dopiero w M dwa akurat. A nie wtedy, gdy Metina biłem. To pewnie wsadzę do kosy bojowej. Dobra, będzie... Tak. Boże, ja chyba czytać idę. Idę do podstawówki, muszę się nauczyć czytać. Tak w ogóle mam... Mam czternaście lat. Chodzę do szkoły. Zdałem. Chyba. Nauczyciele tak mówią. Nauczyciele za każdym razem mówili, że nie, nie zdam, nie zdam. Każdy nauczyciel w każdej szkole dla mnie mówi, że nie zdam. Mamy co jarać. Mam nadzieję, że go nie wprowadziłem w błąd. Zobaczmy, jakie tu mamy zadanie. Zabij lidera. E. A, to wiem, gdzie jest. <laughs> Będzie, mam co jarać, tak. Ciekawe, co on zrobił. Sorry za Skype'a. To będzie łatwa misja. Może nie chcecie oglądać tego, jak idę tam. Może krótka magia. Do zobaczenia. Witajcie ziomeczki po krótkiej przerwie. Za każdym razem mówię po krótkiej przerwie. Czy was to nie irytuje?
Dobra, mniejsza z tym. Wow. Ale ścina była. Dobra. Mam nadzieję, że ona jest tutaj. Wiem dokładnie, jak ona wygląda. Znaczy, nie dokładnie, ale tak w przybliżeniu. Dobra, jednak nie wiem. To ona? Ale to ma być taka bezduszna. Ma mieć duszę. Ja to szukam takiej dziewczynki. Ale ja nie chcę bez duszy, mam mieć duszę. U, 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 o, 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 o. Tak, tak. A ja duchowe pani. Może wcale silne. Pani wybaczy, ale mam misję. A masz. Aj. Ju. Proszę, jaka prosta misja. I teraz trzeba iść do M dwa. I trzeba expić. Może pierw oddajmy misję. To co? To znowu po krótkiej przerwie. Cześć. Siemanko ziomeczki, ja jestem rain trzy L. Jesteśmy teraz na spodzie. Ja pomyślałem, że nie ma sensu zbijania dwa i pół kółek i tak niesensownego prawie, że się nie dropniemy, co byśmy mogli na tym zarobić. A pomyślałem, że żeby urozmaicić następny odcinek, żeby więcej tych rzeczy do otwierania mieć, a nie tyle rzeczy, kilka gold piłek, jeszcze muszę powymieniać, to coś tam porobię. To pomyślałem, bo jest event o szesnastej, jak już w poprzednim odcinku wspomniałem, że można dr-, wydropić z różnego rodzaju mobów różne rzeczy, czekoladę, róże, więc pomyślałem, że zajmę sobie wcześniej spoda, raz na pięć minut sobie popatrzę, czy jest best i pogram sobie w League of Legends. Więc ziomeczki, trzymajcie się gorąco, do zobaczenia po przerwie. Siemanko ziomeczki, po krótkiej przerwie mam złą i dobrą wiadomość dla was. Dobra to taka, że macie mniej oglądania mojego filmiku, a zła to taka, że mam mało róż i czekolad. Jak widzicie, ten event jakoś dziwnie działa, naprawdę. Jak tutaj dwa levele prawie zbiłem, co właśnie nagra teraz level up. Jak widzicie, tutaj dwa levele wbiłem, to dziesięć, dziewięć piłek właśnie dropnąłem i tylko kilka róż, no nie ogarniam tego. Naprawdę. Dobra, przechodzę do level up. Haja! Weźmiemy sobie grupkę spotów.
Ja tego typa nie znam jakby to. No dobra. Dobra, to mój chłopak. Tylko nie mówcie za dużo. No i jak widzicie, level up. Teraz pójdę do kowala, by ulepszyć tą kosę bojową, żeby mieć z czymś expić. I pewnie widzimy się w następnym odcinku, gdy nagram odcinek pewnie za tydzień. Pewnie będę wszystkie itemy jarał u kowala. Jeszcze próbuję jedną piłkę dropnąć, muszę jeszcze na gold wymienić. To do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się gorąco, rain trzy L, cześć.